Witajcie, widzowie, wiem, że to jest chyba drugi odcinek dzisiaj. Dzisiaj nie, jestem w nowym miejscu. Musicie tylko zgadywać. Tak, zgadywać. Wiem, dwadzieścia subów. Nie jestem w moim domu, postrzegam, nie jestem w moim domu. Musicie zgadnąć. A. Babcia. B. Ciocia. C. U kuzyna. Co wybieracie? Ja nie wiem, ale wiem, że jedna z tych odpowiedzi to dzisiaj albo jutro wam powiem, co było dobre, nie? Co było dobre. Jak zgadliście, to jesteście mistrzami. Tutaj jest kilka takich obserworów, co są na żywo i patrzą, jak to nagrywam. No, to może być mm, niemontowany film, albo może być montowany film. Jak będzie montowany, to znaczy, że mi się udało, bo trzy filmiki z montowania miały być, się pokazało, ale nie dało się ich zainstalować, to, to chyba nie będzie montowane. Albo będzie, nie wiem, ja się nie znam. No to co, ja bym nie przeszkadzał, to ja, to ja się żegnam. Pa!